W tym filmie przyjrzymy się, co oferuje nam soundbar HTS2000 i zaczniemy od jakości dźwięku. To system 3.1, co oznacza, że mamy lewy i prawy głośnik oraz centralny głośnik do dialogów. Po bokach podwójne subwoofery zapewniające potężny bas. Widać, że każdy z tych głośników ma prawie prostokątny kształt, ponieważ są to głośniki w technologii X-Balanced, oferujące intensywne basy, klarowne wokale i minimalne szanse na zniekształcenia przy zwiększeniu głośności. Soundbar ten wykorzystuje technologie wirtualne, takie jak Vertical Surround Engine i technologia S-Force Pro, aby symulować dźwięk dochodzący z różnych kierunków, sprawiając wrażenie obecności wielu głośników w salonie. Możesz to zrobić nawet podczas oglądania telewizji naziemnej, YouTube'a czy innych treści online. Oprogramowanie ulepszy dźwięk, rozdzielając zwykłą ścieżkę dźwiękową na poszczególne elementy dźwiękowe, a następnie otacza nimi przestrzeń słuchania, tworząc ogromne, wciągające wrażenia dźwiękowe. Wszystko to z kompaktowego soundbara. Jeśli chcesz pójść dalej, możesz dodać bezprzewodowe głośniki tylne lub wybrać bezprzewodowy subwoofer, co zapewni jeszcze większą moc i imersję dźwięków. Konfiguracja soundbara jest bardzo prosta. Wystarczy podłączyć go do prądu, wziąć przewód HDMI, który znajduje się w pudełku i podłączyć odpowiednio do telewizora. I gotowe! Aby ułatwić obsługę, Sony wprowadziło nową aplikację Home Entertainment Connect, która zawiera przewodnik krok po kroku z jasnymi instrukcjami, jak postępować. Gdy już ją zainstalujesz, możesz używać aplikacji do kontrolowania ustawień soundbara i wiele, wiele innych. Podsumowując, oto potężny, kompaktowy soundbar, który oferuje klarowny, szczegółowy dźwięk i niezwykle imponujące doznania dźwiękowe, bez względu na to, co oglądasz.